It is it is a big uh tax
Siemano. Mm, Jestem na małym Eurotripie. Byłem w Bratysławie wczoraj, w sumie jeszcze dzisiaj. Teraz dotarłem do Wiednia. I sprawa wygląda tak, że jak macie jakieś ciekawe miejscówy w Wiedniu, które według Was warto zobaczyć, nie wiem, czy to jakaś atrakcja turystyczna, czy jakaś rozrywka, nie wiem, dobra knajpa z spoko jedzeniem, czy, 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 czy jakieś napoje, różne napoje, to dajcie znać, nie? Piszcie tam to. Być może się tam wybiorę. To jest pierwsza sprawa. No i druga sprawa jest taka, że być może jeszcze będę wysyłał jakieś e, ciekawostki.
I have
Z Bratysławy mam jedną na pewno, znaczy no to jest kilka akurat takich ciekawostek od lokalsów zasłyszane, więc są to takie dosyć mm, nietypowe ciekawostki, więc myślę, że warto wysłuchać.
I wake up yeah, and I wake up. Had a
Prawdopodobnie to wrzucę za chwilę, tylko muszę to najpierw nagrać. No i to tyle. Ciao, ciao.